Małopolska Tour dwa tysiące dwadzieścia jeden w Wadowicach. Spot dokumentujący wielkie rowerowe święto zorganizowane na Stadionie Miejskim w Wadowicach. Jego celem jest promocja turystyki i komunikacji rowerowej w Małopolsce. Słoneczna wrześniowa niedziela stała się doskonałym tłem dla niezliczonej ilości zdarzeń i atrakcji związanych ze sportem rowerowym, aktywnym wypoczynkiem i generalnie popularyzacją jednośladów. Film utrzymany jest w konwencji wideoklipu. Dynamiczny montaż i szybko zmieniające się obrazy ilustrują bardzo bogatą ofertę przygotowaną przez organizatorów. Na pierwszym planie jawi się oczywiście rowerowe miasteczko z namiotami, gdzie tysiące rowerzystów, rodzin z mniejszymi i większymi dziećmi miło spędzają czas. Są food trucki, gry i zabawy ruchowe, występy artystyczne, animatorzy, akrobaci, połykacze ogni, wielki kolorowy balon gotowy do lotu, no i oczywiście główna atrakcja tego dnia, czyli Sound of Gravity. Grupa rowerowych akrobatów, którzy kilkanaście metrów nad ziemią kręcą efektowne salta i skomplikowane figury. A to wszystko w towarzystwie specjalnie przygotowanych fajerwerków i buchających płomieni. Oczywiście nie zabrakło rowerowych wyścigów z nagrodami i wycieczek, w których szczególnie aktywni byli ci najmłodsi amatorzy jednośladów, nawet tacy, którzy jeszcze nie potrafią korzystać z pedałów i jeżdżą odpychając się od ziemi nogami. Słoneczny dzień, logo województwa małopolskiego, na starcie wyścigu tłumy młodych rowerzystów. To głównie dzieciaki w różnym wieku. Napis Wadowice dwunastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Migawki z rowerowego pikniku. W miasteczku rowerowym setki dzieci w kolorowych koszulkach i kaskach na swoich jednośladach. Uśmiechają się i machają do kamery, towarzyszą im rodzice i krewni. Zwykłe ujęcia przeplatane są zdjęciami z drona. Widok z lotu ptaka pokazuje rozmach przedsięwzięcia.
It may not be my birthday, but I just wanna celebrate.
Start do rodzinnego rajdu. Setki rowerzystów z numerami startowymi na koszulkach wyjeżdżają z miejskiego stadionu. Pilotują ich dwaj mężczyźni na oldschoolowych bicyklach z wielkim kołem na przedzie i malutkim z tyłu.
I just wanna celebrate all night.
Migawki z trasy rajdu dorośli i dzieci jadą równym, nieśpiesznym tempem. Niektórzy uczestnicy są za mali, żeby jechać samodzielnie, jadą z rodzicami w fotelikach. Ceremonia wręczania nagród i pamiątkowych medali dla uczestników rowerowych konkurencji. Początek artystycznej części wydarzenia. W zwolnionym tempie pokazywane są rowerowe akrobacje. Członkowie Sound of Gravity najeżdżają na stromą rampę, która wybija ich na kilka metrów w górę i szybując ponad ziemią kręcą spektakularne ewolucje, po czym spadają na specjalny miękki zjazd usytuowany kilka metrów dalej.
W miasteczku rowerowym tłok i wiele najróżniejszych zabaw. Kilkuletnia dziewczynka pedałuje na rowerze stacjonarnym przed wielkim monitorem. Inne dzieciaki skaczą w workach, jeszcze inne jeżdżą po pump tracku. Rodzice kibicują maluchom. Rycerze w średniowiecznych strojach strzelają z łuku, walczą na miecze. Stacjonarne pedałowanie połączone z wyciskaniem zdrowych soków. Kolejna zabawa to rozbijanie wiszących kul z cukierkami. Wieczór i najbardziej widowiskowe akcenty pikniku. Koncert zespołu rockowego. Na płycie stadionu efektowne fire show, czyli tancerze z płonącymi pochodniami, a nad nimi rowerowi akrobaci kręcący salta kilkanaście metrów nad ziemią. Do tego synchroniczne gejzery płomieni buchające w górę w czasie akrobacji. Sound of Gravity wzbijają się na wyżyny swoich możliwości. Rowerowe ewolucje wykonywane w blasku płomieni i fajerwerków zapierają dech w piersiach. Muzyka, światła i akrobacje pokazywane w zwolnionym tempie tworzą razem niezwykłą, a wręcz magiczną atmosferę. Na ekranie logotyp projektu Małopolska Tour, po nim logo województwa małopolskiego, programu Małopolska na rowery i Velo Małopolska. Na czarnym tle napisy końcowe wskazujące na organizatorów i partnerów wydarzenia.